Oblicz, ile wynosi rozpuszczalność wodorotlenku żelaza 3, jeśli znasz, jeśli wiesz, ile wynosi iloczyn rozpuszczalności. Ok, mamy pierwsze zadanie z iloczynu rozpuszczalności. Jak należy podchodzić do tego typu zadań? Po pierwsze, jeżeli masz, to najpierw musisz napisać, w jaki sposób dysocjuje ta substancja, która jest słabo dysocjująca. W tym naszym przypadku to jest wodorotlenek żelaza. On bardzo, ale to bardzo słabo się rozpuszcza w wodzie, no ale słabo to nie znaczy, że wcale. No i właśnie do tej części, która się rozpuszcza, musimy napisać reakcję dysocjacji. To znaczy, ten wodorotlenek żelaza, ta część, która dysocjuje, ona rozpada się w taki sposób, że otrzymujemy jon żelaza i jon wodorotlenkowy. To jest pierwszy etap. Jak już masz reakcję, no to teraz wracamy do treści zadania i patrzymy, co to jeszcze mamy podane. Mamy podany iloczyn rozpuszczalności. Skoro mamy podany iloczyn rozpuszczalności, to na pewno warto napisać sobie właśnie iloczyn rozpuszczalności do tej reakcji. A w kolejnym kroku, jak już napiszesz reakcję, to następnie musisz wprowadzić oznaczenia. Ja sobie oznaczyłem, że ta ilość, która się rozpuściła, ta, która zdysocjowała, oznaczyłem sobie ją literką R. To jest stężenie. Tak sobie oznaczyłem stężenie tego, co zdysocjowało, literką R. I widzimy, że z jednego mola tego, co zdysocjowało, powstaje nam 1 mol jonów żelaza i 3 mole jonów wodorotlenkowych. Skoro ten 1 mol oznaczyłem literką R, tutaj też mamy tylko z jednego powstaje 1, no to też musi być R. Natomiast tutaj z jednego mola, z jednego R powstają nam 3 mole, czyli 3R. Takie oznaczenia tutaj wprowadziłem. No a dalej patrzymy do treści zadania. Co znamy? Znamy iloczyn rozpuszczalności tego naszego wodorotlenku, a skoro znamy iloczyn rozpuszczalności, to na pewno warto napisać właśnie równanie na iloczyn rozpuszczalności dla tego związku. I piszemy, iloczyn rozpuszczalności jest równy. Zawsze jest równy dokładnie temu samemu, to znaczy tutaj po znaku równa się wstawiasz stężenia tego, co zdysocjowało. Czyli w tym przypadku stawiamy stężenie żelaza i stężenie jonów wodorotlenkowych, ale tutaj uwaga, po uwzględnieniu współczynników tej reakcji przed jonami wodorotlenkowymi musieliśmy wstawić trójkę. I teraz to ma właśnie kluczowe znaczenie, dlatego że teraz to stężenie musimy podnieść do potęgi trzeciej. No a w kolejnym kroku już ustaliliśmy, że te stężenia wprowadziliśmy pewne oznaczenia. Te stężenia oznaczyliśmy literką R, więc za to stężenie, za stężenie jonów żelaza stawiamy R, natomiast za stężenie jonów wodorotlenkowych stawiamy 3R. I tak jak widzisz, to 3R musimy jeszcze podnieść do potęgi trzeciej. 3 podniesione do potęgi trzeciej to jest 27, R podniesione do potęgi trzeciej jest R do trzeciej i jeszcze razy R daje nam R do czwartej.
Z tego już bez problemu możemy obliczyć R, tą ilość, która się rozpuściła, która zdysocjowała. A właśnie to stężenie to jest szukana przez nas rozpuszczalność. Więc wykonujemy to działanie i otrzymałem, że R, czyli rozpuszczalność, czyli stężenie tej substancji, która się rozpuściła, tej słabo rozpuszczalnej, jest równe 10 do potęgi minus 10.